Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej Klubu Prawa i Sprawiedliwości. Jesteśmy tutaj z posłem Kosztowniakiem, ponieważ jesteśmy wstrząśnięci artykułem, który się dzisiaj pojawił, mianowicie na łamach Rzeczpospolitej opisywana jest sytuacja, która może mieć daleko idące skutki dla obecnej władzy. Mianowicie z informacji prasowej Rzeczpospolitej dowiadujemy się, że mamy do czynienia z nielegalnie działającymi organami prokuratury, jeżeli chodzi o czynności związane ze śledztwem w sprawie z Funduszu Sprawiedliwości. Mianowicie pan Tomasz Mraz według tego artykułu ma działać jak quasi-agent, jako osoba podejrzana bez zgody sądu. Wielokrotnie tutaj w tym miejscu stawałem w sprawie Pegasusa i domniemanej afery nielegalnych podsłuchów. Szanowni Państwo, za każdym razem, przynajmniej nie ma takiej informacji, żeby nie było kiedykolwiek zgody sądu w sprawie użycia specjalistycznego przełamywania oprogramowania na urządzeniu końcowym czy telefonie bez zgody sądu. Czyli wszystkie czynności były potwierdzane za zgodą sądu, co jest zasadą legalizmu i działania organów państwa. W przypadku pana Tomasza Mraza, przypominam, klienta Romana Giertycha. Klienta Romana Giertycha. Mamy do czynienia, jeżeli prawdą jest ten artykuł, sytuacją popełniania przestępstw przez funkcjonariuszy publicznych w postaci prokuratury, prokuratorów, którzy zezwalają na nagrywanie bez zgody sądu. Co to de facto oznacza? To oznacza, że czynności quasi-procesowe są prowadzone niezgodnie z procedurą. Ja przypomnę Państwu chociażby, jak wskazuje słusznie pan doktor, adwokat Adam Bułat, materiały pozyskane w wyniku prowokacji obywatelskiej, a rzetelność procesu. Przypomnijmy, że proces karny ma ściśle określone zasady funkcjonowania. I teraz Państwu przeczytam. Jak już wcześniej wskazano, nawet w ramach legalnych operacji specjalnych przeprowadzonych na podstawie przepisów rangi ustawowej przez profesjonalne podmioty wyspecjalizowane w zwalczaniu przestępczości, podżeganie do popełnienia czynu zabronionego oraz będące w zainteresowaniu odpowiednich służb jest metodą prawnie zakazaną. I czytamy wcześniej, Szanowni Państwo, że zgodnie z powagą wymiaru sprawiedliwości oraz zobowiązania gwarancyjne wynikające z Konstytucji RP oraz ratyfikowanych umów międzynarodowych nie pozwalają na to, aby podstawą ustaleń faktycznych czynionych w ramach postępowania karnego były, uwaga, materiały zdobyte w wyniku popełnienia lub podmiotu nieinstytucjonalnego czynu zabronionego naruszającego w sposób całkowicie bezprawny podstawowe dobra osobiste oskarżonego. Szanowni Państwo, mówiąc wprost, doktryna, kodeks postępowania karnego, kodeks postępowania karnego wykonawczego, czy też inne przepisy, kodeks karny, prawo o prokuraturze zabraniają czynności, które zostały podjęte, jeżeli prawdą jest to, co jest opisuje Rzeczpospolita. Czyli mówiąc wprost, dzisiaj W świetle prawa popełniają przestępstwo po raz kolejny prokuratorzy. Na tę okoliczność niewątpliwie będzie sformułowane i będzie formułowane zawiadomienie do prokuratury na prokuratorów, którzy w świetle prawa, wiedząc lub też podżegając do popełnienia przestępstwa bez zgody sądu, prowadzili działania quasi-operacyjne przez klienta Romana Giertycha. To jest sytuacja absolutnie skandaliczna i tak jak często Państwo próbujecie przywoływać sytuację Sowy i przyjaciół. Szanowni Państwo, Sowa i przyjaciele to nie było państwo polskie. To były nielegalne prowadzone czynności przez kogoś, to już teraz nie wnikam, to jest na inny jakby temat. A tu mamy do czynienia za zgodą czy za sugestią prokuratora, czy tak jak opisuje Rzeczpospolita, podejrzany prowadzi jakieś quasi działalność. I jeszcze jedna rzecz na koniec. Szanowni Państwo, Adam Bodnar, będąc rzecznikiem praw obywatelskich, wielokrotnie mówił o tym w swoich oficjalnych stanowiskach, że pozyskiwanie dowodów z tak zwanego zatrutego drzewa, owoców zatrutego drzewa, czyli nielegalnie zdobytych materiałów, jest czymś, co nie powinno mieć miejsca w postępowaniu karnym. My oczywiście uważamy, że wszystkie materiały są kluczowe, ale tu jest pewna hipokryzja w tej chwili. Dlatego, że zaraz jak stanowisko zaczął uzurpować sobie pan prokurator Korneluk, rozesłał on do wszystkich prokurator pismo, zachęcam do jednocześnie zapoznania z tym pismem, w którym wskazuje, że prokuratorzy w swoich czynnościach nie powinni gromadzić, nie powinni brać pod uwagę, uwaga czego? Materiałów zdobytych w sposób niezgodny z procedurą, czyli niezgodnie ze sztuką. A czymże jest prowadzenie quasi działalności operacyjnych, podsłuchów czy też innych czynności, jeżeli mamy do czynienia z brakiem zgody sądu? No chyba że taka zgoda sądu była, ale nikt tego nie potwierdza. Dlatego ten artykuł Rzeczpospolitej jest absolutnie wstrząsający i niewątpliwie na koniec, patrząc na to, co się dzieje w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, Rada Europy, nielegalnie pozyskiwane materiały, ba, adwokat, który wzywa prokuratora generalnego na prywatne spotkanie w sprawie swoich klientów. To wszystko w przyszłości, poza oceną prawnokarną, wobec oczywiście też prokuratorów, powinno mieć charakter wyjaśnienia być może na szczeblu parlamentarnym. Być może to będzie taka wisieńka działań niezgodności z prawem Adama Bodnara, bodnarowców i to może jest przedmiot kiedyś w przyszłości pracy Komisji Śledczej, ale na to jeszcze przyjdzie czas. Szanowni Państwo, cytuję, ma dochodzić do kuriozalnych sytuacji. W czasie przesłuchania M ktoś do niego dzwoni. On odbiera telefon, włącza tryb głośno mówiący, a później treść rozmowy jest wpisywana do protokołu. Do akt śledztwa trafia również na przykład 7 plików rozmów z jednego dnia. Szanowni Państwo, prokurator to, rozumiem, wyraża zgodę, no bo kto? Przysłuchuje i do protokołu wpisuje. Mamy do czynienia bez zgody sądu na działania quasi-operacyjne.
Prowadzenie czynności, które wymagają zgody sądu. Muszę przyznać, że odważny jest prokurator. Odważny to jest i tak bardzo dyplomatyczne określenie. Oczywiście ja tu trochę drwiny w swoim wypowiedzi chcę, żeby się zaznaczyć, jakby drwiąc tego prokuratora, ponieważ to jest wprost przekroczenie uprawnień przez funkcjonariuszy publicznych. Jest działanie bez zgody sądu. Więc ta sytuacja jest bezprecedensowa. Po raz jeszcze kolejny przypominamy, że w areszcie znajdują się osoby, zwykli urzędnicy i ksiądz, ponieważ jest obawa tak zwanego matactwa. A czymże jest ujawnianie toku postępowania elementów w postaci podsłuchów, stenogramów za pomocą mediów? Czy nie jest destabilizowaniem postępowania? To pokazuje, w jakim dzisiaj miejscu się znajdujemy. Dziękuję.
Panowie, kiedy to zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie może zostać skierowane? I druga kwestia, jeśli mogę, w środę najprawdopodobniej decyzja PKP w sprawie sprawozdania za kampanię Komitetu Prawa i Sprawiedliwości. Czy są panowie spokojni o tę decyzję?
Zacznijmy od tego, że dzisiejszy artykuł jest przed kilku godzin, więc ja go przeczytałem, no i w związku z tym poranek nas zmroził z panem posłem, stąd postanowiliśmy wyjść do państwa i poinformować o tym, co jest oczywiste, szczególnie w świetle prawa. I zawiadomienie niewątpliwie będzie w najbliższych dniach. To jest pytanie oczywiście, czy pan Marcin Romanowski będzie składał, czy też inne osoby. Ja również to analizuję, czy będę osobą zawiadomiającą. A kolejna płaszczyzna co do tego w kwestii funduszu. No, szanowni państwo, nie ma żadnych podstaw do odbierania funduszu wyborczego, jeżeli dzisiaj mamy politycznie działać, żeby zagłodzić opozycję, żeby wsadzać niezgodnie z prawem do więzienia, to jest to droga. A jeżeli ktoś chce działać legalnie, to przypominam, że zgodnie z konstytucją wszystkie organy państwa działają w granicach i na podstawie prawa. Komisja Wyborcza, specjaliści wybitni, najwięksi polscy eksperci potwierdzają, że nie ma absolutnie żadnej przesłanki do tego, żeby Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość, żeby partia polityczna miała odbierane subwencje. To jest coś, co nie mieściło się, nie mieści się absolutnie w głowie, że w ogóle ktokolwiek dzisiaj porusza ten temat. Jeżeli dzisiaj rzeczywiście tak chcemy postępować, to ja mogę panu polecić stronę Urzędu Województwa Mazowieckiego, gdzie kandydaci w trakcie kampanii wyborczej przekazywali czeki w imieniu pana marszałka Struzika. Ja tego nie krytykuję, ale to nie znaczy, że mają odbierać im subwencje. To jest po prostu normalna działalność rządowa, administracyjna, nie jest nielegalnym wspieraniem kampanii wyborczej. Naprawdę ktoś, kto próbuje dzisiaj opozycji zabierać subwencje tylko dlatego, że z nią walczy, to niech walczy na argumenty, a nie na działania poniżej pasa, bo to już zaczyna przybierać kształt krajów, które no, nie funkcjonują na pewno w sposób praworządny. Panie redaktorze, jeżeli mnie pan pyta, ja to próbowałem prześledzić na szczeblu europejskim, czy kraje unijne prowadzą interesy mimo sankcji, To muszę panu powiedzieć z przykrością, że jakby pan popytał różne podmioty, które są na przykład z Republiki Federalnej Niemiec, prześledził powiązania finansowe, a szczególnie trzeci sektor, to pan znajdzie wiele przykładów. Co więcej, jeżeli pan pyta, kto był najbardziej prorosyjskim rządem w Unii Europejskiej, poza rządem reseciarzy, mamy rząd pana kanclerza Schrödera, który wprost przeszedł na drugą stronę. I nie tylko on. Więc Donald Tusk reaguje alergicznie oczywiście na kwestię resetu i pozostałych, ale dobrze, że po szkodzie jest dzisiaj przynajmniej w przekazie tym werbalnym bliżej poglądów Zjednoczonej Prawicy i przyznaje nam, że się mylił i że świętej pamięci Lech Kaczyński, który mówi dziś Gruzja, jutro Ukraina, następnie kraje bałtyckie, później kraj mój, czyli Polska, wtedy był wyśpiewany, był atakowany przez obecnego ministra i ówczesnego ministra spraw zagranicznych, który obrażał pana prezydenta. Pan prezes Jarosław Kaczyński był obrażany, kiedy pisał o neoimperialnej drodze Władimira Putina, a dzisiaj wszyscy ubierają się w piórka i twierdzą, że oni zawsze patrzyli na Rosję jako zagrożenie. Nie. Jedyne środowisko, które miało rację, stoi tutaj przed panem. Pozostałe osoby niestety się myliły, więc dobrze jakby patrzono na to, w jaki sposób Zjednoczona Prawica chciałaby kontynuować politykę zagraniczną. Dziękujemy.